Czego wam życzyć? Żebyście mogli spokojnie przejść przez to wasze życie i żeby za 20, 30 czy 50 lat starsza pani ze starszym panem w parku, tak samo zakochani jak dziś, tak samo wpatrzeni w siebie jak dzisiaj i tak samo wierni. Do takiej miłości wzywa was Chrystus i pokazuje sobą, wystarczy jedno spojrzenie na krzyż, żeby się o tym przekonać, że taka miłość jest możliwa. Miłość do samego końca, miłość pomimo wszystko, miłość, która mówi: ty jesteś ważniejszy niż ja. Twoje jest ważniejsze niż moje.